Jak grać Leonem w Brawl Stars? Aktualnie Leon jest najbardziej uniwersalną postacią, więc trzeba to wykorzystać. Podstawowy build to wyposażenia damage i speed lub na otwartą mapę tarcza. Gadżet o nazwie Lizaczek. Star Power, który nas healuje. I oczywiście Hypercharge. Jeśli go nie macie, polecam go kupić. Leon to najlepsza postać na tryb rankingowy. Jest grany na dosłownie każdej mapie. Jeżeli macie możliwość, to bierzcie go za każdym razem. Modyfikacja, na której jest nie do pokonania, to szybki strzał. Aby trafić jak największą ilością amunicji, musimy iść naprzeciw wystrzeliwanym pociskom. Chyba że przeciwnik stara się movementować. W tej sytuacji trzeba iść w tym samym kierunku, co się strzela. Wtedy nasze pociski rozchodzą się na nawet trzy razy większą szerokość. Jak wiadomo, Leon z bliska zadaje większy damage. Więc kiedy mamy ulta i wybraną ofiarę,